Cześć! Słowem kluczem dzisiejszego naszego spotkania jest callback. Porozmawiamy sobie, czym jest callback, w jaki sposób go używamy. Przy okazji pojawi się też wiele różnego rodzaju definicji, zwrotów, które gdzieś w Twoim programistycznym życiu będą się przewijać. Rozmowę o callback zaczniemy od definicji pojęć, które musimy znać i rozumieć, by wiedzieć, jak callback używać, no i na czym to wszystko polega. Więc nie bójmy się pojęć, spróbujmy je sobie jakoś tam zdefiniować i zrozumieć. Po pierwsze, spotkasz się z takim określeniem, że funkcja to jest first class object. Co to oznacza? No, że funkcja jest pełnoprawnym obiektem, nic więcej. Nic więcej, że jest pełnoprawnym obiektem, czyli co z tego wynika, że może być tak samo używana jak każdy inny obiekt. Na przykład może być przekazywana jako argument do funkcji, ale może być też zwracana jako wartość z tej funkcji. Zaraz zobaczymy to na przykładach i wszystko stanie się jasne. Najważniejsze, zapisz sobie w swojej głowie już teraz. Przekazując jakikolwiek argument do funkcji, tym argumentem może być też funkcja. A używając na przykład słowa kluczowego return, czyli zwracając funkcji jakąś wartość, tą wartością też może być funkcja. I to właśnie wynika z tego, że funkcja jest first class object. Drugim pojęciem, które jest tematem dzisiejszego naszego spotkania, jest callback. Callback, zwana też funkcją wywołania zwrotnego, zwana też callback function, i to jest bardzo łatwo zrozumieć. Callback to jest funkcja, którą przekazujemy jako argument do funkcji, którą wywołujemy. Zaraz też na przykładzie stanie się to jasne, ale możesz przekazać do funkcji jakieś argumenty. Definiując funkcję, ustalasz parametry. O tym mówiliśmy w jednym z poprzednich filmów. No, wywołując funkcję, przekazujesz do niej argumenty. Jeżeli jakimś argumentem określasz, że będzie funkcja, no to ta funkcja jest właśnie callback. Ona zostaje potem w Twojej funkcji wywołana. I to jest cała idea callbacka, którą dzisiaj musimy zrozumieć, ale zrozumiemy ją na demie. Na teraz zapamiętajmy. Funkcja przekazana jako argument do innej funkcji nazywana jest callback. Ostatnie pojęcie, które musimy zapamiętać i zrozumieć, to funkcja wyższego rzędu, zwana też funkcją wyższego poziomu czasami. No i co za tym idzie, mamy dwie takie formy z języka angielskiego, tak, które są stosowane: higher order function i higher level function, czyli funkcja wyższego rzędu. Co to oznacza? No, jeżeli funkcja, którą przekazujemy jako argument do innej funkcji, nazywamy callbackiem, no to ta funkcja, do której jest callback przekazywany, jest funkcją wyższego rzędu. Czyli funkcja zawierająca ten callback, określamy ją funkcją wyższego rzędu. I jeśli ktoś obudzi cię o 2 w nocy i zapyta, co to jest funkcja wyższego rzędu, to pamiętaj, jest to funkcja, do której została przekazana inna funkcja w formie callback. Tak? Czyli jeżeli funkcję Jeżeli funkcja zawiera callback, no to jest funkcją wyższego rzędu. Otworzyłem bracketsa, jak widzicie, jest pusty, zawiera tylko ciało naszego dokumentu i wszystko w znacznikach script sobie napiszemy. Jednocześnie po prawej stronie mam konsolę, którą będę wywoływał, w której będę wywoływał to, co napiszemy. No dobrze, więc najpierw zobaczmy, jak możemy zastosować callback, na czym to polega. Przykład 1a. Napiszę sobie najpierw dwie funkcje. Funkcję, która będzie dodawać, i funkcja, która będzie odejmować. To standard, tak? Czyli możemy funkcja dodaj, określam dwa parametry, które sobie teraz zwrócimy w formie dodania, czyli w naszym wypadku x plus y. No dobra, mamy jedną funkcję. Teraz możemy sobie tą jedną funkcję skopiować i napiszmy ją podobną funkcję, tylko taka, która będzie zawierała coś takiego jak odejmij. No dobra, parametry są takie same, tylko zwróci nam coś innego. Jeśli teraz napiszę naszą funkcję w konsoli, no to tak 4, 5 będziemy mieli minus 1. Tutaj nie mamy żadnego callbacka, ale napisaliśmy sobie tę funkcję, żeby właśnie callbacka zrozumieć. Mając te dwie funkcje, możemy pokazać już, czym jest callback. No, stwórzmy sobie trzecią funkcję. Niech to będzie funkcja, którą nazwiemy calc, która przyjmie trzy parametry. Niech to będzie parametr a, b i callback. Co do samych nazw, dobrze to zrozumieć i zapamiętać. To, jakie nazwy parametrów sobie tutaj określam, to jest oczywiście moja wolna wola. Ja mogłem to tak samo nazwać x, y, tutaj tak jak w funkcjach wyżej, a mogłem jeszcze inaczej, ale ważniejsze niż ta pierwsza część jest druga. Nazwałem trzeci parametr callback i ta informacja tak naprawdę służy mi, innym programistom wykorzystującym mój kod na przykład. Oni wiedzą, że tutaj zakładam podanie funkcji, ale równie dobrze ja mogłem nazwać ten parametr C. Więc nie jest to jakiś wymóg języka JavaScript, żebyśmy ten callback tutaj określili, ten parametr właśnie nazwą callback. Nie. Ok? Żebyśmy to wiedzieli. No dobra, stworzyliśmy sobie na razie funkcję, teraz wypełnimy jej ciało. Niech ta funkcja nam powoduje wyświetlenie w konsoli najpierw wartości, tak? Czyli tutaj piszę console log i wprowadzone zostały wartości A i B. Pobieram z argumentu pierwszego, z argumentu A i B i je wyświetlę. Tutaj na razie nic nie ma z callbacka i tu się pojawia, czym jest callback. No dobrze, możemy sobie zwrócić z tej funkcji funkcję, którą podamy tutaj, tak? Którą wywołamy. Czyli funkcję, którą podamy w funkcji calc, zwracamy ją, wywołujemy ją, podając oczywiście tutaj wartości AB. OK. I Jeśli nie wiesz, co zrobiliśmy w tym momencie, to zaraz Ci to uświadomię, wywołując tą funkcję. No, niech będzie funkcja calc, do której podamy wartości 10, 20 i jako trzecią podajmy funkcję. Możemy podać z tych dwóch funkcji, które sobie tutaj stworzyliśmy, czyli dodaj. Oczywiście zwróć uwagę, że nie wywołuję tej funkcji tutaj jako argument. Nie, nie. Przekazuję ją do środka. I teraz w momencie, w którym wywołam, to zobaczcie, co się stało. Wprowadzone zostały wartości 10 i 20. No dobrze, tu wiemy, ale tutaj jeszcze nic się nie wyświetliło, bo nigdzie tej zmiennej nie przypisaliśmy jej wyniku, więc wpiszmy ją w konsoli może. Calc 10, 15 i niech będzie odejmij, tak? No dobra, wywołaliśmy i zobaczcie. Pierwsze, to co zostało określone tutaj w console log zostało wykonane i zwrócona została wartość 5, ponieważ wywołana została jako callback funkcja odejmij, czyli 10 minus 15, co zwróciło nam 5. No i w tym momencie użyliśmy jednej funkcji, dodaj. Napiszę może tak, to co mówiłem wcześniej, tu może być równie dobrze c, tylko musimy pamiętać. I możemy przekazać i przypiszmy tą wartość, nie wiem, const wynik. Tak? Wynik. Dobrze. No i teraz wpiszmy sobie wynik i mamy 30, bo dodaliśmy akurat w tym wypadku. OK. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe dla Ciebie. Pamiętaj, zawsze jeżeli argumentem będzie inna funkcja, to używaj callback. Tak? Będziemy wywoływać tą funkcję w środku. I wtedy łatwiej jest, ten kod jest dla nas bardziej czytelny. Więc jak widzicie, mając taką funkcję calc, możemy użyć dowolnej innej funkcji, którą sobie stworzyliśmy. <clears throat> Przepraszam. I to może być dodaj, odejmij, pomnóż, podziel i tak naprawdę tak w podstawowej wersji działa, tym jest callback. Tak możemy sobie przenosić funkcję do środka. No dobra, zróbmy sobie jakieś inne przykłady. Drugi podobny przykład, function. No, zróbmy sobie function pokaż w konsoli. I niech ta funkcja przyjmuje jeden parametr. No i ten parametr niech się wyświetli console log x. To jest zadanie funkcji pokaż w konsoli. No dobrze, druga funkcja może nam na przykład pokaż alert. Zamiast w konsoli niech pokaże nam alert, czyli alert X. Dobra, tą wartość, którą pokażemy, zostanie wywołany pop-up. No i teraz napiszmy funkcję wyższego rzędu, która przyjmie jako callback jedną z tych dwóch funkcji, albo innych, jakich napiszemy, bo oczywiście możemy sobie dowolną ilość funkcji tego typu napisać. No i niech będzie function pokaż gdzieś. I niech przyjmuje wartość x i callback. OK. I teraz w środku tak naprawdę zrobimy tylko callback x. Dobrze. Mamy już, napisaliśmy sobie takie funkcje. Wywołajmy konsolę. No tu pojawiły się tylko te kreseczki, których ja tutaj trochę napisałem, żeby oddzielić kolejny przykład. A żeby wywołać tą funkcję, to oczywiście możemy wywołać. Mogę ją wywołać tu w kodzie, ale napiszę od razu w konsoli, czyli pokaż gdzieś, no i niech to będzie jakaś wartość typu AAA, tak, typu prostego string i callback może być pokaż alert. Wywołajmy naszą funkcję i zobaczmy, co się stanie. No, oczywiście pojawił się alert, ponieważ procedura, tak jak mówię, jest taka, wywołujemy funkcję, pierwszy argument przekazujemy stringa w tym wypadku jako ten x, drugi argument przekazujemy nazwę funkcji bez jej wywołania, ponieważ ona jest tutaj wstawiona i jest wywołana dopiero w tym momencie i podany jest x. No zobaczmy jeszcze, pokaż gdzieś, niech będzie i dla odmiany BBB, no i pokaż w konsoli. I w tym momencie BBB pokazało nam się w konsoli. No i mamy przykład właśnie przekazania funkcji jako callback do środka. Jeszcze jedna rzecz ważna, żebyśmy wiedzieli, sobie też to zapamiętali, że zobaczcie, ja mogę sobie nazwać tutaj ten parametr a i powiedzcie, czy to będzie nadal ten sam parametr co tutaj? No, musimy sprawdzić, napisać. Pokaż gdzieś, tak? Jako parametr a tutaj napiszmy sobie tym razem działa. Zobaczymy, czy działa. A callback może być pokaż w konsoli. Dobra. I teraz oceńmy, co się dzieje. Działa jest przekazane jako a, tak? Tutaj do callback jako a. I tu się znajdzie. Czyli w tym momencie napiszę to, co zrobiliśmy. Pokaż w konsoli. Z wywołaniem a parametr przyjął nazwę działa. Tak naprawdę to język przeglądarki, czy tam, przepraszam, język JavaScript sobie tutaj w tym momencie tak to podstawi. No i to działa, zobaczcie, pokaż w konsoli, jest przekazane, staje się tak naprawdę tą funkcją wywołaną tutaj. I to działa, przyjmuje teraz x, więc te nazwy W żaden sposób nie muszą być takimi samymi nazwami. Te parametry nie muszą mieć takich sam nazw, więc nie ma się tutaj co obawiać, jakby szukać ten. To może być naprawdę różne. Ważne, żeby w ramach funkcji to się zgadzało, tak? W napiszmy, zapiszmy i wywołajmy i w tym momencie pokaż gdzieś, działa, zadziała. Ważne zapamiętać też w ten sposób, tak? Nie musimy we wszystkich miejscach używać takich samych parametrów, tylko w tej naszej jednej, jedynej funkcji, bo jak widzicie, to tak zadziała i będzie wszystko dobrze. No dobra, idziemy dalej z przykładami. To, co pokazałem Wam do tej pory, to funkcje wyższego rzędu, które stworzyliśmy sobie sami. Super. Takich funkcji będziemy naprawdę podczas programowania tworzyli mnóstwo. Może nie takich, jak pokazałem, bardziej skomplikowanych, bardziej przydatnych. Natomiast istnieje też masa funkcji wbudowanych funkcji wyższego rzędu, czyli takich, które wymagają, do których można podać inną funkcję jako callback. I jestem pewien, że nawet nie wiedząc o tym, korzystacie z takich funkcji, jeśli programujecie już dzisiaj w JavaScript, jeśli nie, to będziecie na pewno z takich funkcji wielokrotnie korzystać. Na przykład set interval. Set interval wymaga od nas, jest funkcją wbudowaną i wymaga od nas podania dwóch parametrów. Pierwszym parametrem jest właśnie callback, czyli jakaś funkcja, którą chcemy wykonać. No, załóżmy, że chcemy wykonać funkcję, która będzie nam co sekundę wyświetlała jakiś komunikat, czyli console log coś. OK. I podaliśmy tak naprawdę tutaj pierwszy parametr, drugi parametr określany w milisekundach, co jaki czas ma się ta funkcja wywoływać. No, określmy tutaj na sekundę. Zapiszmy. W tym momencie zobaczycie, że co sekundę to coś się wyświetla. Funkcja działa. Co sekundę jest wywoływana nasza callback. Zobaczcie w praktyce, co tutaj zrobiliśmy. Najpierw podaliśmy funkcję, nasz callback, ponieważ możemy przekazać funkcję, która już istnieje, albo ją stworzyć, tak? Nie ma obowiązku, żeby to była nazwa funkcji. Oczywiście już Wam pokazuję, być może przykład wtedy będzie dla Was łatwiejszy do oceny, do zrozumienia. Zobaczcie, możemy sobie nazwać funkcję show, tak? Na przykład show. I teraz zamiast tej całej funkcji anonimową, którą tutaj przekazujemy, możemy napisać show. Tak? Nie zmieni to nam w żaden sposób wyniku. Będzie też się wyświetlało, tak? Czyli ta funkcja została przekazana jako callback. Czyli zwracam uwagę, że możemy, jeżeli używamy tak callbacka, to niekoniecznie to musi być funkcja, która istnieje i do jej nazwy się odwołujemy i ją przekazujemy. Możemy tą funkcję anonimowo Napisać sobie tak, jak normalnie byśmy tworzyli funkcję anonimową, przypisując ją do zmiennej. By wrócić do naszych pojęć i sobie utrwalić, set interval w tym wypadku jest funkcją wyższego rzędu, show, funkcja show albo funkcja anonimowa, którą wcześniej tu mieliśmy, byłaby funkcją callback. No i to są te dwa pojęcia, które tutaj jakby się spotykają w jednym miejscu. No dobra, a my możemy sobie iść do kolejnego przykładu. Kolejnym przykładem, który chciałem Wam pokazać, to jest metoda addEventListener. Często używamy jej jakby manipulując różnymi rzeczami na naszej stronie HTML. Już pokazuję, o co chodzi. Dokument, czyli wykonujemy ją akurat w tym wypadku, ją wykonam na naszym dokumencie, czyli na naszej całej stronie internetowej. Czyli jeżeli oznacza to ni mniej, ni więcej tylko coś takiego, jeśli coś się wydarzy na naszej stronie internetowej. Co? No, najpierw klik, czyli jeśli wydarzy się klik. Pierwszy element naszej funkcji addEventListener to jest dodanie, co ma się zdarzyć. No i tu napisałem sobie klik. No dobra, a drugi element to jest ni mniej, ni więcej tylko callback, gdzie podajemy funkcję, która ma się wykonać w momencie, jeśli ktoś kliknie. No niech to będzie function, w którym przekażemy na przykład jakąś tam console log i niech będzie click. OK. Mamy taką funkcję, tak naprawdę możemy zapisać, odświeżyć naszą stronę i zobaczcie, widzicie fragment tutaj strony, ja klikając w dowolne na niej miejsce wywołuję funkcję, którą przekazałem. Oczywiście możemy dokładnie ten sam sposób zrobić jak poprzednio, czyli zamiast funkcji anonimowej, którą sobie tutaj stworzyliśmy i podaliśmy jako drugi argument tutaj, to możemy napisać na przykład show, tak, wykorzystać funkcję, którą mamy już gdzie indziej. No i teraz odświeżmy i po kliknięciu akurat funkcja show robi nam coś takiego, że w console log wyświetla coś. Czyli sobie możemy poklikać. Ok, więc też jak widzicie wbudowana tutaj akurat metoda wykonana na dokumencie też pełni rolę funkcji wyższego rzędu, do której przekazujemy jako callback jakąś funkcję. Zostały mi jeszcze dwa przykłady do pokazania. Oczywiście tych funkcji wyższego rzędu wbudowanych jest mnóstwo, ja pokażę Wam jeszcze dwie, żeby była jakaś różnorodność. Zobaczcie, stworzyłem sobie tutaj na szybkości zmienną, w której przechowuję tablicę, która ma cztery wartości. Chciałbym posortować tę tablicę, więc mógłbym napisać coś takiego, tak? Wiek, czyli nasza zmienna i użyć metody wbudowanej sort. Wywołajmy to i zobaczmy, co się stanie, czy nam ładnie posortuje. No, jak widzimy, niespecjalnie nam posortowało ładnie, ponieważ chcieliśmy tak posortować, myśleliśmy, że będzie od najmniejszej do największej, bo takie jest sortowanie, ale tu okazało się, że ta metoda tak działa, że zamienia na stringi, porównuje te stringi, no i mamy efekt końcowy zupełnie inny, niż się zapewne spodziewaliśmy. Dlatego ta metoda sort umożliwia nam podanie właśnie tutaj callback. To znaczy możemy stworzyć własną funkcję, która nam to bardzo ładnie posortuje według tego, co chcemy, od najmniejszych do największych i jakie tam sobie wymyślimy sortowania. Nie będę dzisiaj o tej metodzie zbyt wiele mówił, chciałem Wam tylko pokazać tak wywołanie takiej funkcji. No to możemy ją przekazać jako funkcję anonimową. No i podajemy tutaj parametr, w jaki sposób mają być porównywane te liczby między sobą i tak naprawdę wystarczy wpisać nam return. A musimy podać oczywiście tutaj wartości dwóch, które porównujemy. Możemy napisać tak, return a minus b. I nie przejmujcie się, że nie wiecie, o co chodzi. Wynik jest dobry, działa. Chodzi mi bardziej o callback, który sobie tutaj stworzyliśmy, czyli podaliśmy funkcję jakby sortującą, która nam, znaczy funkcja sortująca została wywołana, a w niej podajemy jeszcze jakby warunek, jak to ma być sortowane. I oczywiście o tym opowiem Wam więcej, to sobie zrozumiemy i to nie jest trudne, ale przy tablicach, bo to jest akurat metoda wykonywana dla tablicy, więc ja do tego wrócę w późniejszym czasie. Chciałem Wam tylko pokazać tak, że możemy tutaj sobie taką metodę dodać. No i też oczywiście moglibyśmy to zrobić w ten sposób, że już Wam pokazuję, tak, moglibyśmy sobie, nie wiem, od najmniejszej sobie taką funkcję stworzymy. OK. I teraz możemy sobie napisać od najmniejszej. Dobra. I wynik będzie dokładnie ten sam, no bo to samo zrobiliśmy, tylko jakby przekazując nazwę funkcji już wcześniej zadeklarowane, a nie funkcję anonimową. Więc tak to działa. No i przechodzimy do ostatniego przykładu. I ostatni przykład, w którym też wykorzystamy callback, trochę inny niż poprzedni. Zobaczcie, stworzyłem sobie najpierw zmienną, nazwałem ją miasta, przypisałem do niej tablicę zawierającą trzy miasta, napisane z małej litery, ale też duże są, tutaj się pojawiają. No i chciałbym na tych miastach dokonać pewnej operacji, żeby wszystkie nazwy były pisane z dużej litery. Mogę to zrobić za pomocą pętli, mogę, ale mogę, co polecam, co powinno się generalnie, co jest lepszym rozwiązaniem, użyć funkcji, tak? Do takich rzeczy powinniśmy używać funkcji tam, gdzie możemy. Więc chcę sobie stworzyć nową zmienną, do której przypiszę miasta z wielkiej litery. To napiszmy miasta upper. Niech ona się tak nazywa. I teraz wykorzystam tutaj metodę miasta map. Metodę map, która jest metodą wbudowaną, którą możemy wykonać na funkcji. Ona bierze nam, co ona robi ta metoda? Bierze nam zawartość naszej tablicy, każdy element naszej tablicy po kolei i wykonuje na nich Callback, czyli funkcję, którą my przekazaliśmy, czyli przekażmy to jakąś funkcję anonimową, którą sobie stworzymy. Chcemy co zrobić? No chcielibyśmy, żeby każda z tych wartości była napisana wielką literą. Od razu powiedzmy sobie, tu trzeba użyć nazwy, bo te nazwy zostaną przekazane do tej funkcji, więc musimy je przekazać jako argument. Każde wywołanie, tak, zaraz zresztą opowiem szczegółowo, jak to działa, natomiast w tym momencie napiszmy tylko tak, return city uppercase. A, dobra. Uppercase jest metodą, więc musimy w ten sposób zamknąć. No i najpierw sprawdźmy, czy wszystko poszło zgodnie z planem, czy jest jakiś błąd. Sprawdzimy to, patrząc, jaka jest zawartość w tym momencie miasta upper. No i zobaczcie, wszystko zostało napisane fajnie. No, wydrukujmy to sobie to, żeby za każdym razem nie musieć przepisywać. O, mamy tak i zobaczcie, w tym momencie nam się drukuje w console log miasta upper. I chciałem Wam dokładnie opisać, co tutaj się wydarzyło. Wiele jest takich fajnych właśnie funkcji tego typu, które możemy wykonać na tablicach. Przy okazji tablic będziemy się tego uczyć, ale bardziej mi chodzi o to, że przekazaliśmy jako argument do naszej metody map, czyli metody funkcji map, przekazaliśmy callback w postaci naszej anonimowej funkcji. Że jeszcze żeby to było bardziej czytelne, to napiszmy sobie function upper, niech ona się tutaj nazywa i wprowadźmy tą funkcję tutaj. To nie powinno nam nic zmienić, dokładnie jest tak samo, czyli widzicie, używamy callback funkcji upper, którą tutaj wykonujemy. Map powoduje nam to, że na każdym elemencie naszej tablicy, na każdym, wzięty jest najpierw pierwszy element, pod city jest pierwszy element, czyli Warszawa. Zobaczcie, Warszawa przekazana jest tutaj, później się dzieje coś takiego i jest podnoszony, i jest zwracana w miejsce tej starej Warszawy ta nowa Warszawa, która będzie powiększona. Tak to wygląda w praktyce, więc mam nadzieję, że jest zrozumiałe, ale bardziej niż to, jak działa ta metoda, bo tak jak mówię, będziemy o tym rozmawiać przy okazji tablic, to bardziej mi chodzi o to, żebyśmy już zrozumieli, że mamy tutaj do czynienia z callbackiem, z funkcją callback, czyli funkcją przekazywaną do innej funkcji, tak? I tak to działa. No dobra, wydaje mi się na dzisiaj koniec, ponieważ mieliśmy wiele razy, czym już jest funkcja wyższego rzędu, czym jest callback, czym jest first class object. To nie będę tego powtarzał. Jak coś, to zapraszam, wróćcie na początek filmu, tam jeszcze można sobie to ewentualnie powtórzyć. No i co? Widzimy się w kolejnym materiale, 15 materiałów za nami. Została jeszcze dyszka. Do zobaczenia.